Do końca, bo teraz będą ważne informacje dla pszczelarzy, bo gościmy pana Jacka Parszewskiego z Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Macie plan, który realizowany jest od 2020 do 2022 roku wsparcia pszczelarzy. Jak on wyglądał? Bo on już powoli zmierza ku końcowi.
Krajowy Program Wsparcia Pszczelarstwa na lata 2020-2022 w zasadzie kończy się w przyszłym roku. Nie znaczy to, że się kończy wsparcie dla pszczelarstwa, dlatego że przechodzimy do tak zwanego Krajowego Planu Strategicznego Wspólnej Polityki Rolnej, który będzie realizowany w latach 2023-2027.
To zanim o 23, 27, właśnie podsumujmy to, co się wydarzyło.
Tak, ale dobrze, ale powiedzmy w roku 2020 i aktualnie ten program, który jest realizowany, można powiedzieć, że co najważniejsze w tym programie, no zwiększają się środki na pszczelarstwo, zdecydowanie. W 2020 roku mieliśmy 25 milionów złotych do dyspozycji pszczelarzy, w 2021 35 milionów złotych, a uwzględniając środki przejściowe 45 milionów złotych. Takich pieniędzy dla pszczelarstwa nie było. I środki przejściowe, tak? Czyli wspólna polityka rolna kończy się i zaczyna się następna perspektywa, dlatego są uwzględnione środki pszczelarstwa, środki przejściowe i te środki przejściowe to jest powiedzmy sobie te 10 milionów złotych, które trafiają dodatkowo dla pszczelarzy.
Są to imponujące pieniądze, więc kto mógł je dostać, w jakich kwotach i na co zostały przeznaczone?
Spore, spore, spore. No tak, generalnie najmocniej wspieramy walkę z warozą. To jest taka choroba pszczół, którą pszczelarze doskonale znają.
No to jest prawdziwa plaga, nie da się ukryć.
Tak, pszczelarze doskonale znają. Tutaj refundujemy 90% kosztów zakupu leków warozobójczych. Jest to duża pomoc, ale oczywiście tych środków było co roku za mało. Myślę, że to się zmieni właśnie z tymi nadejściem tych środków przejściowych, gdzie pszczelarze będą mieli do dyspozycji w zasadzie te 45 milionów złotych, że tutaj ten problem się powinien skończyć. Drugi taki, powiedzmy, potężny filar wsparcia to dotyczył zakupu, refundacji zakupów sprzętu pszczelarskiego. Sprzętu pszczelarskiego. Tutaj pszczelarze aplikowali co roku praktycznie o 20 milionów złotych. To są duże środki, to są duże środki. Jeżeli chodzi o pszczelarstwo, tutaj refundujemy 60% kosztów zakupu netto, 60% kosztów zakupu netto sprzętu pszczelarskiego. Tych pieniędzy też było zawsze zbyt mało. Takim trzecim, powiedzmy sobie, elementem istotnym to jest refundacja zakupu pszczół, odkładów, pakietów pszczelich. To taka terminologia trochę, prawda, odkłady, pakiety pszczele. Co to znaczy?
To znana jak najbardziej.
Tak. <laughs> No więc tutaj 70%, refundacja 70% tych kosztów.
No i teraz ważne zastrzeżenia. Jeżeli chodzi o sprzęt pszczelarski, to refundujemy tym pszczelarzom, którzy mają co najmniej 10 pni pszczelich oraz tym, którzy działają w formie rolniczego handlu detalicznego albo sprzedaży bezpośredniej, albo na przepisach ogólnych. Chodzi o to, że oni muszą umieszczać produkty pszczele na rynku, dlatego że my rynek miodu wspieramy i tutaj był taki wymóg niezbędny. Jeżeli chodzi...
A ile jeden pszczelarz mógł dostać od was średnio pieniędzy?
To znaczy tutaj ciężko byłoby tak wyliczyć, jeżeli to są środki takie 13 powiedzmy milionów złotych i 7 tysięcy pszczelarzy dostało wsparcie, no to trzeba byłoby sobie tutaj podzielić, to będą takie średnie jakieś kwoty, ale to tu jest bardzo różnie, tu jest bardzo różnie, dlatego że tych pieniędzy, tych środków było za mało, dlatego organizacje pszczelarskie ograniczały to wsparcie, nie było to fizycznie 60%, tylko powiedzmy 40, 35%, także to w ten sposób w praktyce wyglądało. No ale to myślę, że już jest za nami, teraz są...
A co przed nami? Lata 23-27.
Tak jest.
Ile pieniędzy? Dla kogo te pieniądze będą przeznaczone?
No ja tutaj ośmielam się powiedzieć, że to będzie prawie 50 milionów złotych rocznie, dlatego że kurs euro rośnie, a to jest 10 milionów euro rocznie. Więc to będzie blisko 50 milionów złotych. W zasadzie te proporcje refundacji się nie zmieniły, czyli na sprzęt pszczelarski 60% refundujemy, na walkę z warozą 70%, przepraszam, 90%, na refundację pszczół 70%. Wsparcie naukowo-badawcze jest to coś nowego, które by tam, co prawda niewielkie środki w budżecie są zagwarantowane na wsparcie naukowo-badawcze, bo to ruszamy, że tak powiem, z tą formą pomocy, ale to będzie 100% kwalifikowanych, że tak powiem, projektów do realizacji. No i tutaj jest jeszcze analizy fizykochemiczne miodu. Tu refundujemy 90% kosztów zakupu takich analiz. Także no,
Pieniędzy jest mnóstwo. A jakie trzeba będzie warunki spełnić, żeby te pieniądze dostać?
nieźle to wygląda. <laughs>
I co zrobić, żeby nie przespać terminów?
No, przede wszystkim trzeba być pszczelarzem, który zgłosił pasiekę do powiatowego lekarza weterynarii, czyli jest w rejestrach pod nadzorem powiatowego lekarza weterynarii jest ta pasieka. To jest pierwszy warunek. Drugi warunek, no to już jeżeli chodzi o sprzęt pszczelarski, to ci pszczelarze, którzy umieszczają na rynku produkty pszczeli, działają w formie rolniczego handlu detalicznego albo sprzedaży bezpośredniej, no i posiadają co najmniej 10 pni pszczelich. Jeżeli chodzi o walkę z warozą, tutaj nie ma takich wymogów. Tutaj każdy pszczelarz, który zgłosił pasiekę do powiatowego lekarza weterynarii, może ubiegać się o wsparcie. Tutaj nie ma limitów, tutaj nie ma ograniczeń.
No bo zwalczanie warozy jest to jednym z kluczowych.
To jest fundamentalna, fundamentalna sprawa i tutaj powiedzmy dodatkowych warunków nie ma. Jeżeli chodzi o refundację zakupu pszczół, tutaj jest warunek taki, że pszczelarz, który umieszcza produkty pszczele na rynku, ale nie dotyczy to tych pszczelarzy, którzy mają pasieki do 10 pni.
Co to znaczy? No, doszliśmy jednak do wniosku z porozumieniem tutaj z organizacjami branżowymi pszczelarskimi, że jednak ci pszczelarze również potrzebują wsparcia. No, nie możemy ich tutaj wymagać od nich, powiedzmy, tego wymogu umieszczania produktów pszczelich na rynku, czyli rejestracji sprzedaży bezpośredniej albo rolniczego handlu detalicznego. To jest takie wyjście naprzeciw tym pszczelarzom, tym małym pasiekom, które gdzieś tam też spełniają bardzo ważną funkcję dla środowiska, bo ich pasieki, ich pszczoły zapylają. Więc to jest element, który przeważył w zasadzie i uznaliśmy, że oni też powinni mieć dostęp do tego materiału hodowlanego wysokiej jakości.
I na zakończenie terminy, kiedy ruszą nabory? Jeszcze w 2022 czy już w 2023 roku?
Tutaj niestety nie mamy jasności sytuacji. Ciągle to prawodawstwo Unii Europejskiej jest w trakcie opracowywania. W zasadzie pojawiają się poszczególne akty prawne dopiero do opiniowania, więc jeszcze o szczegółach wolałbym nie mówić, może się to zmienić, natomiast tak jak mówię, plan strategiczny rusza pełną parą w 2023 roku. W związku z tym już w 2023 roku będziemy gotowi od strony formalnej i organizacyjnej do udzielania takiego wsparcia.
Dla pszczelarzy dostępne będzie 50 milionów złotych od 2023 roku, więc nie można przegapić tych terminów. Na pewno na stronach Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi te najważniejsze informacje się znajdą. Nie możecie także przegapić kolejnych odcinków, które teraz wyświetlają się dla Was, więc koniecznie subskrybujcie nasz kanał i bądźcie z nami.